New Balance Fresh Foam 1080 w wersji 9. 1080 przede wszystkim warto rozszyfrować, jeżeli chodzi o samo określenie nazwy, ponieważ dwie ostatnie cyfry, czyli 80 oznaczają buta treningowego o bardzo dobrej amortyzacji, natomiast dziesiątka oznacza poziom tej amortyzacji i 10 jest to poziom najwyższy, jeżeli chodzi o New Balance, tak więc mamy tu do czynienia z najbardziej miękkim butem. Za tą miękkość odpowiada przede wszystkim duża ilość pianki Fresh Foam, pianki miękkiej, pianki bardzo, bardzo lekkiej, z której wykonana jest cała podeszwa. Podeszwa uzupełniona jest bieżnikiem z gumy blown rubber, czyli gumy węglowej dmuchanej, czyli która jest troszeczkę lżejsza od klasycznej gumy węglowej. Jeżeli chodzi o cholewkę, cholewka wykonana jest bezszwowo z jednego kawałka materiału. Co ciekawe i co warto zauważyć, z tyłu zapiętek pozbawiony jest dużej ilości gąbek, tak więc dopasowanie tyłu buta do stopy jest dosyć specyficzne. Jeżeli chodzi o wagę, but męski waży 294 gramy, but damski 253 gramy. To był 1080 w wersji 9.